Siemanko, mamy wtorek. Godzina 9. Ja tutaj sobie, kurde, zabiorę tą lawetę stąd, żeby mi tu nie przeszkadzała i przyciągnę tu przyczepę. To pozmieniam te w końcu opony. Miałem robić ten silnik, ale dzisiaj sobie to odpuszczę. Znaczy na razie, później jak będzie czas, to może tym się zajmę. A na razie chciałem te opony zmienić, bo jak pogoda by pozwoliła, to może by się coś wykosiło. W sensie pszenicę mam. Może by udało się coś wykosić. Postawię całkiem z boku, żeby mi nie zawadzała. Idę po tego, pod John Deere'a. I w tej autosance wymienimy opony z przodu, bo są bardzo słabe. Tu talerzówka odpięta. Muszę jeszcze obrócić ten zaczep. To porozginane. O kurde, ile tu much. To wszystko stąd wyleci. Kurde, zarosło to wszystko. Te dwie opony muszę zmienić. Ta jedna taka, kurde, słaba jest. I z tamtej strony to dwie nowe są. A ten tył, kurde, był zmieniany, ale też już popękała. Ta jest na pewno z 2 lata temu zmieniana. No tutaj to nie widać pęknięć. I to jest kabat, taki sam jak będzie z przodu pozakładany. Kurde, tu chyba bałwankiem sobie tylko podstawię, podnoszę cały przód i będzie git. Tak mi się wydaje. Zaraz zobaczę, że tak pójdzie. Czy te śruby pójdą? Najbardziej mnie to interesuje. Wszystko zawalone. Fest. Teraz będziemy próbować. Bałwanka i przewód. I próbujemy. Kurde, coś podnosi, ale jakoś... Aha, ciśnienia nie ma. Muszę sprężarkę nabić. Oj, to jakoś, kurde, dziadostwo. Wydawało mi się, że to w lepszym stanie.
Kurde, wszystko pasowałoby zrobić. Nie no, już wszystkiego nie będę robił. Te boczne są luks. Tu się ruszają trochę, ale pianki dam, będzie git. Ta tylnia jakaś wygięta. Ona tak będzie. Się nic nie powinno stać. To tylko jest do wymiany, ale to zaraz zrobię drugą. Tu tylko rozkręcę i tyle. Przyszły rok chyba zrobię komplet metalowych. No to już samo to tylnią burtę, to wszystko pasuje już wymienić. To już jest masakra. Łańcuch jest, żeby spiąć. Może je nie rozerwie. Podłoga jeszcze zdrowa. Tylko te burty pasuje ogarnąć na przyszły rok i zastawki metalowe i będzie pięknie. O, idzie elegancko. O. Dobra, dwa koła w górze, także git. Co jeszcze klucz wezmę? Tylko nie wiem, jaka tam nasadka. Może iść? 30? Nie wiem, zobaczymy. Ta, pasuje. Kurde, tylko nie wiem, czy przedłużki nie będę potrzebował jeszcze. Tam na czwórkę i zobaczymy zaraz, kto idzie. Jakoś idzie, tylko wypadnie? Wypadnie, wszystko elegancko. Oj, tam mniejsza jakaś jedna. Koła ściągnięte. Tam to poszło bardzo leciutko, bo tam to było zdejmowane chyba z 2 lata temu. A to nie pamiętam nawet. Ale kurde, też poszło bez problemu tym kluczem. Tu tylko zaworki powykręcam.
Zaraz powietrze zejdzie. Tamten tył tylko sobie dopompuję, tutaj nic nie będę z tyłu robił. To instalacja tylko jedynie. Trzeba będzie jeszcze zrobić. Jeden odbój muszę kupić z tamtej strony, bo nie ma. Tu się trzyma jakoś tam. Z tej strony odbój i w sumie ten wąż jeszcze muszę założyć. Kurde, czy to będą pasować te gwinty, to wszystko, czy będzie trzeba jakiś nypel albo coś dokupić. Zaraz się posprawdza. Teraz rozkręcę. Kurde, może by pasowało. A może nie. Fajnie by było, jakby pasowało. Tu z tych starych węży, bo tu one były połączone z kilku. Tu jest fragment metrowy, tutaj jest fragment, tutaj jest fragment i tak dalej. Udało mi się wykręcić taką przejściówkę. O, coś takiego, ktoś tu kiedyś coś jakoś zespawał to do siebie. I tu sobie przykręcę ten nowy wąż. Także w sumie git. Bo nie wiedziałem, co tu idzie. I myślałem, że będę musiał jechać kupić, a udało się, kurde, wykręcić z tych starych. A podnosić na pewno będzie, bo kiedyś wszystko podnosiło ładnie, tylko w tamtym roku wąż pękł. A teraz już mam wyjście, na szybko złączę. I tak dalej. Będzie chodzić. Kurde, z tej strony jakoś poszło, a z tej to nie da się. A ona tutaj chyba była co najmniej z 15 lat ta opona założona. Malutko pomalutku i poszła, odbiła się. O, już jest odbita. Teraz spróbuję ją jeszcze ściągnąć na tej maszynie. Ciekawe, czy to się uda. Zaraz. Udało się. Teraz sobie tylko wyciągnę tą dętkę i ściągnę ją całkiem. Kurde. Ona tutaj była zamontowana może z 15 lat. Co pytałem. No to już tragedia była. Ją tak zostawić na tej przyczepie i nasypać całą. No to wątpię, że ona by nie strzeliła. Bieżnika jeszcze dużo, ale kurde, jak bardzo spękana. Ta wisi tam. Ja tutaj już ściągam sobie drugą stronę.
Ta strona git. Ta taka kurde pordzewiała jakaś. Muszę wszystko ładnie wyczyścić. O, tu najgorzej. Ale tu jest wżer. Tutaj tą stronę tak obszlifowałem jedno. Było takie przyrdzewiałe. Smaruję, ale ta opona powinna dobrze dolegać. Tamta kurde była jakaś zniekształcona. I w jednym miejscu tak odstawała. To tak zardzewiało. Tam myślę, że powinna być luks. Cyk, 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 cyk. O, tu sobie doduszam. O. I elegancko. I oto takim prostym sposobem, kurde, udało się to zmienić. I nie szarpać łyżkami. Także w sumie te maszyny też mają wykorzystanie w rolnictwie. Jeżeli chodzi o takie opony. Z tymi większymi pewnie do przyczep to już by był problem, ale z tymi, kurde, jest elegancko. Nie ma co narzekać. Tu zaraz napompuję tylko. I ma być! Jak dętki nie przejebałem nigdzie. Jakoś dziwnie nie pasuje. Nie wiem czemu. Nic, może tym nie będzie uciekać. Dobra, trzeba mi dwie ręce. Worek, kurde, w jednym miejscu był tak jakby wygryziony. I nie mogłem napompować, ale go przeszlifowałem. Może to coś da. Dobra, jest git. Nic nie ucieka. Nabiłem 4,5 bara tutaj. Już wszystko ładnie tutaj dolega. Już przez chwilę myślałem, że tym swoim przyzajebistym sposobem właśnie przejebałem dętkę i urwałem wentyl. Zaczęło uchodzić tędy powietrze, ale chyba po prostu opona się dobrze uszczelniła i tędy wypychało tą resztę, co została, jak dętka się zaczęła powiększać. Tylko tu jest lipa, bo o kurde, ten wentylek tak mocno wystaje. Albo go upierdzielić. No nie, nakręcę, tu może nic nie będzie wychodzić. Bo musiałem to skrócić, bo było to nierówne jakieś bardzo i ciężko nie mogłem napompować tego. O, zaraz tylko tyle, co tyle zakręcę i ma być.
Dobra, spaść nie spadnie, trzymać się trzyma. O, i teraz będzie luks. Fajnie, że tutaj wszystko ładnie dolega. Jeszcze posmarowałem tą pastą. I teraz już tam nie będą się sypać brudy. I też felga ta bardziej nie będzie tam rdzewieć, ani nic się nie będzie z nią dziać. Także jedno koło gotowe. Jest sukces. Jak w drugim jeszcze nie przepierdolę dętki. I zaraz nie będę jechał do miasta jej kupić. Dobra. Tu już pozakładane. O cholera. Dobra, nie będę tego też mocno dokręcał. Na trójkę dam. A to mniejsza jest. A to tą. Kurwa. Koła dwa założone, znaczy opony dwie założone. Tutaj kurde ten wąż tak samo przekręcony. Tędy, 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 tędy. Co tu wychodzi? To chyba jest na jego uchwyt, nie wiem. Ale wszystko pasuje, wszystko si. Także git. Jeszcze muszę ogarnąć tą burtę, znaczy w sensie tą nastawkę. Zobaczę, czy mam taką deskę. I bym tutaj kurde nowo zamontował, tylko nie wiem, czy znajdę. Jak znajdę, to zaraz sobie dotnę i zamontuję. Mam taką, idealnie na wymiar, 223 cm. No tutaj będzie idealnie pasować, nawet nie muszę jej przycinać ani nic, tylko gwoździe tutaj muszę powycinać, a jest dość gruba. Także powinna spokojnie wystarczyć. Tu tylko, tu będzie piana i tak dalej. Wykorzystałem wszystko, co tutaj stare, tylko deska wjechała nowa. Kurde, gruba, tylko troszkę niższa. Z 3-4 cm, 4 no, centymetry. I już jest git. To już na pewno nie pęknie. Powyciągałem z niej wszystkie gwoździe i tak dalej. Tu tylko sobie opianuję to wszystko. Zresztą to tak jak widać, bo wszędzie było pianowane i w tym roku tak samo będzie. Nic nowego. Trzeba tu pozamiatać, ogarnąć jeszcze i tak dalej. Jeszcze taki szybki test, czy w ogóle to podnosi.
Ona kipruje na trzy strony. Podniosłem ją do tyłu, ale wszystko jest w porządku. Także będzie chodzić. Zająłem się tu tyłem, tutaj były takie kurde dziury. To połatałem wszystko. Tu zawias był łamany, to i tak wszystko kurde się sypie. No ale trochę to popoprawiane, tu się poobrywało. Tak dalej. Odczepiłem ją teraz od tego, od John Deere'a. I w sumie jedzie na pierwszy test, bo kolega ją pożycza do koszenia pszenicy. Ja i tak dzisiaj nie będę kosił, że zaraz przyjedzie jeszcze z pianką, bo ja pianki nie mam, bo pożyczył ode mnie pistolet. Przywiezie mój pistolet, zapianuję i będzie sobie na nią kosił. Niby wszystko działa, oprócz świateł.
Najebane jest dobrze.
Tamta przyczepa cała nakoszona. Radził sobie na nią nakosił, a tą przyciągnąłem do naprawy, bo tutaj z kół powietrze schodzi. Chyba głównie z tego. I napompowałem wszystkie i zobaczę, co tam będzie się działo jutro rano. A tutaj silnik już w końcu założony.